Można powiedzieć, nie tylko w Kamiennej Górze, ale i na zewnątrz. Był to wspaniały człowiek, zajmował się wszystkimi praktycznie, bo był trenerem, działaczem i wspaniałym człowiekiem, kolegą. No niestety nie ma go między nami już, ale chcemy upamiętnić jego osobę, dlatego zarząd klubu Kamienna Góra plus sponsorzy, plus ludzie, którzy sympatyzują piłce nożnej, sprawili to, że mogliśmy się tutaj spotkać i uczcić jego pamięć. Bardzo mi miło widzieć, że zebrała się tutaj duża grupa młodych chłopców, którzy będą w przyszłości, dzisiaj, teraz i zawsze uprawiać ten piękny sport, jaki jest futbol. Życzę im dużo sukcesów, miłej rywalizacji. Nie wszyscy będą wygrani, ale pokonani też zawsze są wygranymi, ponieważ sport nas jednoczy i pozwala nam być lepszymi w sporcie oraz lepszymi ludźmi. Życzę Wam, młodzi sportowcy, żebyście byli dzisiaj, wyszli tutaj zadowoleni, bez kontuzji, z miłymi wspomnieniami. Chciałem powitać wszystkich sympatyków piłki nożnej, zawodników, trenerów, kibiców, gości honorowych, burmistrza miasta, który, który, pod patronatem którego tutaj między innymi ten turniej się odbywa. Także życzę wszystkim miłej zabawy, sportowej rywalizacji i pierwszy memoriał imienia Adama Blicharskiego uważam za otwarty.
Witam Wam jeszcze raz y, grupy. Grupa pierwsza, Kamiennogórska Akademia Piłkarska, drużyna pierwsza, Akademia Bolko Bolków, y, Mos Jelenia Góra i Górnik Boguszów Gorce. Grupa B jest to druga drużyna Kamiennogórskiej Akademii Piłkarskiej, Akademia Piłkarska Mieroszów, Górnik Wałbrzych i Czarni Przedwojów. Zapraszamy wszystkich do kibicowania. Chcielibyśmy również podziękować y, naszym sponsorom, gdzie bez nich nie moglibyśmy dzisiaj tutaj być, czyli Urząd Miasta Kamienna Góra, Starostwo Powiatowe w Kamiennej Górze e, i Urząd y, Gminy Wiejskiej e, Gminy Kamienna Góra oraz Miejskie Centrum Kultury Fizycznej. Dziękujemy bardzo. E, No i powodzenia w nadchodzących meczach.
Krzysztof, ten dzisiejszy tutaj pierwszy taki powiedzieć turniej ku pamięci Adama Blicharskiego, no też jest duży szacun dla was, że takie coś przygotowaliście.
Tak, to prawda. Adaś był naszym zawodnikiem od, od bardzo wielu lat. Był zawodnikiem jak i Olimpii, trenował, udzielał się jako prezes tak samo. Myślę, że warty był tego, ten turniej tego jego, jego imienia po prostu jako ku pamięci, nie? Odszedł tak, tak wcześnie, no trudno, nie?
Grałeś razem z Adamem?
Tak, tak, graliśmy. Może niedługo, jestem dużo starszy od Adasia, ale grał ze mną jeszcze, jeszcze wychodząc z juniorów, grał jeszcze ze mną w seniorach, tak.
Powiedzmy, że ty tam troszkę grałeś w Bolkowie, nie? Ale tutaj w Kamiennej też miałeś pierwsze kroki.
Tak, tak, ja jestem wychowankiem Olimpii Kamienna Góra już od trampkarzy, już od, od pana Packa zacząłem grać. Także przeszedłem całe szkolenie za pana Wolskiego Wiesława, który bardzo, bardzo go szanuję, bardzo długo, długo prowadził nasz zespół tu w Kamiennej Górze juniorów, później seniorów, pan Janek Grzesiński. I później, później miałem kontuzję, miałem wypadek na motorze i tak się moja kariera troszeczkę zakończyła w Olimpii Kamienna Góra.
Ale były kiedyś szanse gry na wysokim poziomie. No czwarta liga tutaj była, jako Olimpia Kamienna Góra, ale były też zamysł na trzecią ligę.
Tak, tak, było jeszcze za, za pana Szarkowskiego trenera. Był zespół, który naprawdę trochę inna, inna była, tryb tej gry był inny, tam się grało po prostu bardzo krótko. Dzi- dzisiaj jest takie odpuszczanie tego pola walki, nie? Dopiero jak zawodnik przyjmuje tą piłkę, do niego się dochodzi, on ma jeszcze dwadzieścia metrów swobody. Kiedyś tego nie było, była walka przede wszystkim fizyka, bieganie, mobilizacja. Było i było bardzo duża rywalizacja, było tych drużyn dużo i dużo zawodników było. Mieliśmy szansę i o trzecią ligę grać, wtedy była jeszcze okręgowa klasa, dopiero później wprowadzili międzyokręgowe, ale zawsze graliśmy w tej międzyokręgowej i tak można powiedzieć od połowy tabeli w górę przeważnie żeśmy zawsze utrzymywali się, nie było źle.
Jak już żeście rozpoczęli takim pierwszym takim turniejem, to już musicie to ciągnąć, no po prostu co roku.
Tak, tak, to jest ten zamysł, żebyśmy rok w rok powtarzali ten memoriał. To jest y, Pamięć to jest jedno, a drugie po prostu chcemy tym dzieciom, tej młodzieży, która wychodzi, zaszczepić tą piłkę nożną w tu, nie? Myślę, że jak to się zacznie, dojdą jeszcze może inne grupy wiekowe, to może się to rozszerzy na większe grupy wiekowe jeszcze.